Witajcie moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny u mnie na kanale. Moi drodzy, dzisiaj wybierzemy się do sklepu z używanymi rzeczami, tak zwanego kringloopu. I jeżeli mi się uda, a wydaje mi się, że tak, to zobaczycie, co tam można kupić, jak wygląda to cenowo, bo dla ludzi, którzy chcą rozpocząć życie tutaj w Holandii, myślą, że to jest ciężko, bo trzeba na początku kupić meble i tak dalej. Jeżeli jeszcze z dziećmi, to też jakieś właśnie zabawki dla dzieci, to tam właśnie w tym kringloopie jest to dostępne naprawdę za grosze, że tak to <laughs> nazwiemy. Także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Zestaw 5 garnków. Okay. Cena 14,50. 12 takich szklanek do piwa. 5 euro. Są też inne szklaneczki, a tu mamy na przykład taką za 1 euro. Potrzebował kieliszki 20 centów. Także tu widzicie, można sobie meblować swoje mieszkanie. Od razu kubeczki też. Proszę, 50 centów. Stołki takie ładne. 4, 50 euro. Nie wyglądają źle wcale. <laughs> Widzicie, jest całe wszystko. Książki i płyty. Duże to jest. I widzicie, książki są po euro, dla dzieci po 50 centów. Przejdziemy sobie dalej. Tutaj widzicie, taka ładna misa. Euro 50. Jest taka duża rogówka. Ona jest połowa droga. 495. No i tu też są właśnie płyty, DVD, filmy.
Dużo tego jest, bardzo dużo. A tu macie ceny, widzicie, płyty DVD 1 euro, CD 75 centów, single 50 centów, Blu-raye, kasety VHS. Macie taki stolik, duży, czarny, 100 euro. Telewizor, pisze przetestowany, 145 euro, 107 cm. Komódka 95. I taki mały monitorek Sony 15 euro. Krzesło dla dzieci do biurka 7,50 i biurko 25. Cleaner do czystego powietrza czy coś 22,50. To nie wiem, co to jest. Coś chyba do gotowania, do mieszania 19,50. Różne zestawy talerzy. O, plastikowe po. To jest chyba 35 centów albo 75. Dajcie znać w komentarzach. <laughs> Widzę tutaj wszystko stąd na przykład jest po 50 centów. Tu można kupić sobie jakieś takie gumowe podkładki dla dzieci, całkiem malutkich, po euro. Do grilla. Wszystkie przybory 25 centów od sztuki. Ekspres do kawy 5 euro. No i tutaj widzicie 5 euro za zasłonę, poduszki 1 euro.
I love you. Taka kanapa. 75 euro. To poniżej nie wiadomo. Stołki takie chyba do ogrodu. Jeszcze macie też taką, widzicie, tutaj na górze jest pełno żyrandoli. Są po 29,50, 25, 15, 14,50. No, żaróweczki, lampeczki 25 centów. Ma się różnego rodzaju kable do telewizora. Cena 1 euro za sztukę. Monitory. Proszę, 12,50. I trochę ich tu jest. No widzicie, pralka 150. Hulajnogi do dzieci 2,50. Rower. Nie, to też hulajnoga. 12,50. Oto telewizor 22,50. No, zabawki dla dzieci euro 50. I tu różnego rodzaju puzzle, zabawki. Puzzle 500 sztuk albo więcej, 1 euro. Mniej niż 550 centów.
Rolki 5 euro. Ale są też większe za 15. Jak widzicie, tutaj dużo tego jest. Torby na laptopy. Różne ceny. 2,50. Tu też 2,50. DVD 15 euro. To 12,50. Głośniki 17,50. Jak widzicie, jest bardzo tego dużo. Do wyboru jest mnóstwo rzeczy. I to nie kończy się tylko tutaj na dole, ale też u góry. Także idziemy zobaczyć, co tam ciekawego mają. Kable ładowarki. O, drukarki. Drukarka Samsunga 29,50. A u góry mamy łóżka. Widzicie, duże małżeńskie łoże. 185. Takie zwykłe, malutkie łóżeczko. Jedyne 50 euro. I tu też macie sobie stołki. 6 stołków, 45 euro. Do salonu, do jadalni. Jest całkiem też takie duże, o, królewskie. 175. Widzicie, dla dzieciaków małych, noworodków. Tak samo możecie kupić różnego rodzaju rzeczy. Tu jest cena, gdzie to tutaj, proszę. 12,50. Działa, widzicie, moi drodzy. Tu macie przewijak, łóżeczko.
19,50. No i od razu tutaj nocniczki za 2 euro. No wybór jest duży, naprawdę duży. Jak ktoś właśnie ma dziewczynkę, to do wanienki takie coś jest tutaj, żeby właśnie dziecko nie odjeżdżało. Później się to wyciąga i dziecko może już kąpać się, jak siedzi samo. I widzicie, taka wanienka, komplecik 10 euro. I proszę, stoliczek, czy stoliczek, stołek do biurka. 9,50. No biurko też takie fajne. Cenowo jak. O, cały komplet widzicie, 50 euro. Biurko takie długie i szafeczki do tego. No, taki duży fotel. 29,50. O, tu jest fajne. Tego się nie spodziewałem, że to będzie. <laughs> Zobaczcie sobie takie, powiedzmy, mini łóżko piętrowe. Jest podniesione. Cena 25 euro. I to jest całe tutaj łóżko. I zobaczcie sobie, dziecko ma frajdę, bo rano jak się budzi, może sobie zjechać na zjeżdżalni. Tu jest ja. Siemano. Stolik taki duży, szklany. On jest po 15 euro. No widzicie, jak dostajecie mieszkanie swoje, to naprawdę możecie się umeblować. I tak, moi drodzy, jak mogliście zauważyć, to nie jest wcale tak drogo. Naprawdę idzie rozpocząć swoje nowe życie w Holandii za bezcen, <laughs> można powiedzieć, bardzo tanio. Nie jest to tak źle i tragicznie, jak tam się gdzieś słyszy, że ci mówią, a musisz kupić to, tamto i tamto. Tutaj w kringloopach naprawdę można się obłowić. <laughs> Także zapraszam serdecznie do odwiedzania takich miejsc jak kringloopy. Ja już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się przydał. Pamiętajcie o tym, by subskrybować mój kanał, klikajcie łapki w górę. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć! Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!